Doceniając problem zdrowia młodego pokolenia, Wydział Zdrowia i Spraw Społecznych Urzędu Miejskiego we Wrocławiu realizuje program zapobiegania otyłości uczniów wrocławskich szkół.
Chodźcie, tutaj jest fajne stoisko. Myślę, że tutaj dostaniemy wszystkie produkty. Lubicie chodzić na takie targi?
Tak.
Ja też. Patrzcie, no ja widzę masę fajnych produktów do naszego gotowania. Potrzebujemy fajnych, świeżych owoców, takich sezonowych oraz warzyw, bo będziemy robić sałatkę owocową i będziemy robić takie nuggetsy, w które będziemy zawijać w zdrowe takie naleśniki i do tego trochę sałaty i jakichś takich warzyw.
Owoce, warzywa?
O, i to, i to. Wszystko co zdrowe.
To będzie owocowa sałatka, tak?
Tak jest, owocowa sałatka. Wystarczy. Zrobimy z tego mus. Potrzebujemy jakąś fajną sałatę.
Sałatę mamy.
To już mamy wszystkie składniki na sałatkę owocową, nie? Teraz jeszcze potrzebujemy składniki na nasze naleśniki takie z nuggetsami. To co? Warzywa mamy, owoce mamy. To jeszcze potrzebujemy mięso. Fajnie, dzięki. Mamy wszystko. Jutro się spotykamy z samego rana. Wiecie gdzie? Tam gdzie ostatnio. Ja obiecuję, że się ogolę. O, już muszę zgolić wasz brodę, zrobię to dla was. Dobra?
W okresie jesienno-zimowym należy zwrócić uwagę na różnorodność w diecie oraz na duże ilości owoców i warzyw, ponieważ odporność może być zmniejszona, w związku z tym dostarczając właśnie owoce, warzywa, składniki mineralne, witaminy, błonnik, który jest w nich zawarty, wzmacniamy tę odporność.
Za chwilę przygotujemy danie kompletne. Tak mówię o daniach, które zawierają w sobie praktycznie wszystkie składniki odżywcze ze zdrowej piramidy prawidłowego odżywiania dzieciaków, ponieważ będziemy mieli i produkty pełnoziarniste, i warzywa oraz białe mięso, co składa się naprawdę na pełen posiłek, znany wszystkim dzieciakom i pod również takim szyldem fast foodowym, ponieważ będą to nuggetsy, które sami przygotujemy i opanierujemy nie w bułce tartej czy jakichś panierkach dalej nam nieznanych, a w bardzo zdrowym składniku, jakim są zarodki pszenne. Przygotujemy też razowe naleśniki. Do tego wszystkiego sałata, świeże warzywa. Zrobimy sobie takie smaczne tortille z nuggetsami. Dzieciaki, startujemy?
Tak. Super. Zabieramy się do pracy, ponieważ przy tym przepisie jest bardzo, bardzo dużo rzeczy, które musimy zrobić. Odmierzcie tutaj półtorej szklanki tej mąki. To jest mąka pszenna razowa, ale bardzo mocno zmielona. Dzięki temu nasze naleśniki też będą właśnie takie delikatne i pełne wartości odżywczych. Także odmierzcie tutaj półtorej łyżki takiej mąki. Później odmierzcie półtora szklanki mleka i pół szklanki jogurtu. Wbijcie jeszcze do tego jajko i wymieszajcie wszystko. Tutaj mamy łyżkę, ja Wam już daję. Patrzcie, tutaj mamy już panierkę. Najczęściej te nuggetsy są w takich jakichś panierkach napitych pełne olejem, ponieważ są smażone na głębokim tłuszczu. My upieczymy w piekarniku, żeby było zdrowiej. Nie będziemy smażyć w tłuszczu. I tutaj panierkę, właśnie te zarodki pszenne, które są samym środkiem ziarna. Ogórek. Pokroj go tak na takie kawałki. Pokroisz mięso? Takie, wiesz, takie podłużne paski. Pomidory, fajne, umyte, świeże pomidory. Pokroj na ósemki. Tak, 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 tak. A zacznijmy w ogóle sobie od wbicia jajka, nie? I dobra, trochę je rozmieszamy. I śmiało można dawać resztę składników. No, sypiemy. Śmiało. Dobra, paprykę pokroimy w takie podłużne paski. Tak.
Żeby sobie przełożył to, wiesz, do tego.
Ach, dobrze. To tam dużo możesz śmiało przekładać. Ja ci podtrzymam. O, nawet tak. Wlejemy. O! Jest. Może być tyle. I tutaj jeszcze szczypta soli, żeby naleśniki też miały trochę smaku. Możesz śmiało tutaj wlać. I teraz słuchajcie, musimy to porządnie wymieszać, tak żeby nie było grudek. Patelnię rozgrzewam. Biorę taki pędzelek i smaruję olejem, tak żeby nie wlewać bardzo dużo oleju, tylko żeby patelnia nam była fajnie naoliwiona. To jest fajny sposób. Śmiało, mocno. Pokażcie, że macie siłę. I na zmianę. Teraz możecie razem tutaj panierować, patrzcie. Bierzemy. O, w takiej kolejności. Jeden kawałek mięsa. Tak. Obtoczyć. I patrzcie, już wygląda prawie jak nuggetsy, nie? Biorę chochelkę i nalewam. Trochę więcej.
I smażymy. Jak Wam idzie? Fajnie to wygląda, nie? Patrzcie, tu zróbcie dużo miejsca i możecie jeszcze umyjcie ręce i pokroimy jeszcze więcej miejsca, tak żebyśmy mieli dużo tych nuggetsów. Taką chwilkę podnosimy i sprawdzamy. Jeszcze nie. Także o, ty będziesz kroić i tutaj, ale produkcja idzie od razu panierowane i na blachę. Zanosimy do piekarnika? To idziemy do piekarnika, chodźcie. Wszystko przygotowane, bo ja już usmażyłem naleśniki. Mamy już 4 naleśniki, ostatni się piecze. Sprawdzimy nuggetsy. Co? Specjalistki od nuggetsów pójdą je sprawdzić. Chodźcie. Patrzcie, ładnie się przypiekły się, nie? Ładnie. Wyglądają jak nuggetsy? Ekstra. Może być twój? On jest jeszcze ciepły, także chwilę, chwilę poczekaj. Te już przestygły, także mogą już szybciej. Twój ostatni. Dobrze, kto chce tego? No dobrze, proszę bardzo. Na razie sobie nałóżcie ogórka. Ale nie za dużo, słuchajcie, tak po jednym, dwa cienkie kawałki, żeby się udało to zwijać. I teraz ten wolny kawałek tak zakładamy, żeby nam nic nie wypadało dołem, że będziemy mogli to chwycić w rękę i sobie zajadać. I zwijamy. O, patrzcie. I mamy. Wygląda smacznie, <laughs> dasz radę zjeść, tak dużo naładowałaś. To trzymaj i śmiało.
Do nadzienia użyjemy pierś indyka lub z kurczaka pokrojoną w paski. Należy pamiętać o dodaniu ziół.
Zdrowy deser. Czy deser może być zdrowy? Ja myślę, że jak najbardziej może być zdrowy, nie? Dzieciaki. Musimy przygotować tylko po prostu ze zdrowych składników, takim jak są owoce. Dietetycy mawiają, żeby nasze dzieci jadły od 2 do 3 razy świeże owoce i warzywa dziennie. Myślę, że taka sałatka warzywna jest tutaj idealną porcją świeżych owoców, którą możemy dostarczyć naszym dzieciakom. A jest też bardzo prosta do zrobienia i dzieci na pewno chętnie coś takiego przygotują. Także do pracy. Kto kroi truskawki? Tu, dobra. Truskawki. Nie będzie to zwykła sałatka owocowa. Często nam się kojarzą takie desery, wiecie, że tu mamy owoce i na to góra bitej śmietany. Pewnie wszyscy lubią bitą śmietanę, co?
Czy niekoniecznie. Lubicie bitą śmietanę?
Tak!
No dobrze, ale to będzie bez bitej śmietany. Za to część truskawek wrzucimy tutaj. Ja to zmiksuję i polejemy sobie te wszystkie owoce takim musem truskawkowym, który jest słodki i fajnie to wszystko nam połączy i zakoloryzuje. Także truskawki, wszystkie owoce są umyte, także już nie musimy się o to martwić. Wiadomo, odcinamy szypułkę, kroimy i tutaj do miski. Ja część truskawek wezmę, takich najbardziej dojrzałych, wrzucę do tego i zmiksuję na gładki mus. Patrzcie, ja już skończyłem, a wam jak idzie? <laughs> Jeszcze trochę, wiem. Patrzcie jak fajnie to wygląda już, nie? Banany z truskawkami. O, jest tego dużo.
Jeszcze więcej truskawek.
Wezmę to, proszę. Dobra, winogrona też już nam wystarczy. Ponakładamy do... Patrzcie, tyle mieliśmy tych owoców. Nam wyszła naprawdę ogromna miska, także możemy całą klasę chyba poczęstować, nie? Patrząc na te dzieciaki, myślę, że nikt nie wątpi w to, że dzieci lubią owoce i chcą je jeść. Wystarczy, że wpuścimy je do kuchni i pozwolimy im gotować. Nie tylko owoce, ale zróbmy z nimi takie wspaniałe dania, które robiliśmy dzisiaj. Na pewno będzie szybko, zdrowo i będziemy wiedzieli, co jemy. Także zachęcam do gotowania z dziećmi. Pozwólmy im na to.
Do sałatki owocowej możemy użyć owoców sezonowych, np. jabłka, winogrona, banany i maliny.
Dzięki wspólnemu gotowaniu dzieci razem z rodzicami, dzieci obserwują rodziców, widzą, że przygotowanie jedzenia może być interesujące, uczą się przygotować zdrowe jedzenie, urozmaicone, takie, które w przyszłości im pozwoli utrzymać zdrowie, dobrą sylwetkę i siły witalne.
Modę na zdrową zieloną kuchnię uczniowie przenoszą do domowego jadłospisu. Wspólne gotowanie to sposób na zdrowie dla całej rodziny.